Nie wierzę, jak mogłam pomylić złoto ze srebrem. No to teraz dla odmiany robimy makijaż tylko srebrnymi kosmetykami. Najdroższy chyba kosmetyk, jaki miałam. Baza z taką nakrętką i chyba się zepsuła i nie działa. <laughs> Dobra, działa. Mam tylko kredkę do brwi w takim e, kolorze, właściwie z takimi elementami. Nie mam żadnego żelu, więc tylko je pomaluję. Zobaczcie tylko, jaki podkład ma złotą zakrętkę. Mogło być lepiej? Nie. Ale pomieszam go sobie trochę z tym Lancome, bo też ma złotą. A tak od razu powiem e, na wstępie może, że ja wiem, że to jest złoty. To był oczywiście żart na początku. Konturowanie na mokro zapewni nam tutaj Viki Gabor. Pac, pac, pac. Pac, pac. Nie no, Marian, tu jest jakby luksusowo, korektor Y S L. Za przypudrowanie odpowiedzialna jest Ewelina Kosmetyczna. Kolejny luksus, czyli rozświetlacz Milion Dolar od Wibo. Tusz Geniusz, czyli Avon. Strzelająca konturówka do ust, tylko taką znalazłam z y, elementem złota. I pomadeczka również Ewelina. Chyba się będę musiała troszeczkę dobrązowić, bo ten puder ma krycie, więc zabrał mi trochę konturu, ale no makijaż. Piszcie koniecznie, jaki kolor opakowań następny.